To właśnie jest to najistotniejsze w tej fotografii, żeby uchwycić ten moment, który nikt, choćby siedział w pierwszym rzędzie, nie uchwyci, ponieważ to są sekundowe, może nawet milisekundowe wyrazy twarzy tych artystów i to, jak się uda, no to jest fantastyczna rzecz. Zdjęcia są z różnych koncertów. Pierwsze zdjęcia w ogóle, które robiłem, były w latach 70. robione i mają ciekawą historię. Potem były troszkę przerwy, ale potem gdzieś od 2000 roku na nowo po prostu zacząłem jeździć. Naprzód fotografowałem jeszcze analogowo, potem była lustrzanka cyfrowa już, to było o wiele prostsze. No i przybywało tych zdjęć, aż się uzbierało. To są moje ulubione style: jazz, blues, swing, gospel. To są wszystko moje ulubione jako tematy i też równocześnie jestem rad, jak umiem, jak się mi uda zatrzymać w kadrze właśnie te emocje tego wykonawcy, wykonawczyń szczególnie. Bo nawet siedząc w pierwszym rzędzie w jakimś klubie małym, nie można tego uchwycić ludzkim okiem, bo to są sekundowe w zasadzie te wyrazy twarzy i te emocje, i jak się to utrwali na zdjęciu i potem wydrukuje, to jest pełna szczęścia.
Jak zaczęła się ta historia, ta przygoda z muzyczną fotografią? Pamięta pan może pierwsze zdjęcie?
To historia się zaczęła może nawet tak jakoś przypadkowo. To był rok chyba z 1970, wtedy był jakiś taki zalążek Cieszyńskiego Festiwalu Jazzowego. Było to w Czeskim Cieszynie, tutaj w teatrze, nie jak teraz jest zwykle na Strzelnicy. I tam występowały różne zespoły, ja wtedy tam zrobiłem kilka zdjęć. Trudno powiedzieć, żeby któreś było szczególne. Zawsze jak po koncercie przyjdę i widzę, że zdjęcia są fajne i jest dosyć to materiału na opracowanie, to mnie to cieszy. Nigdy jakoś specjalnie nie wyszukiwałem takich zdjęć, jakichś takich, żeby powiedział, to jest zupełnie ekstra coś. Raczej utrzymuję to, żeby te zdjęcia przemawiały do tego oglądającego, że tam ktoś co śpiewa albo coś, jakieś ruchy robi, żeby te emocje były odczytywalne bez jakiegoś dodatkowego tekstu albo w ogóle wytłumaczenia zdjęcia.